Żabki.
Masz pan, pan pilot?
My nie potrzebujemy, my nie potrzebujemy pilota żadnego, my sobie otworzymy.
Wiesz pan, ja pan, ja przeskoczę, nie? Ale pan...
Ja też przeskoczę.
Poczekaj pan na resztę ekipy.
Reszta ekipy nas szkaluje.
Jak bramę otworzył.
Nie, nie.
Chodź, mister, idziemy.
No to idziemy wszyscy do żabki.
Dokładnie, po alkoholu bo zabrakło.
No i ja wam mówię, nie? I te gówniarze tu stali, a my nie chuj zamknęli i nie mogli wejść.
No, no. No i chuj. Ale kurwa, i
No i to, i tak to, no i tak się robi, no.
Ej, to po chuj ja gaśnicę brałem, jak wszyscy tu idą.
To idź odłóż. Ja popilnuję.
No, jasne.
Daj, ja ci wyniosę tą gaśnicę.
Nie, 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 nie.
Wypadnie jeszcze.
Masz, masz gaśnicę?
Ale o, patrz, to jest takie wejście. O tu i można zabrać gaśnicę.
Tu jest gaśnica. Chroniona prawem e, wszelakim, tak?
Wlasy ci pękły. Wlasy ci pękły na dziurę.
No i chuj. A jest czat tutaj, czy nie ma czatu?
A gdzie ty teraz to
Weź. Do przodu cały czas.
transmitujesz?
Na YouTubie, na chyba P R L-u.
O, co otworzył?
Gaśnica?
Nie. A, tu czat jest.
Czytaj, panie, no.
Ja czatu nie widzę.
To nie. To nie jest ten czatem. Nie, to jest ten. O, zakręt.
Teraz daję na was, bo ja nie wiem gdzieś. Którędy.
Na pasy Boże. I co kurwa przejeżdżasz? Ludzie przechodzą, jełopie pierdolony.
Ej, poczekaj, jeszcze niech oni przechodzą.
Szmato jebana piesi.
Czy oni tylko...
Kurwa, mówić, że coś piesi przechodzą. Szwagier dajesz.
Ej, gościu, gdzie ty idziesz? Co to ma być?
Szmata jebana gazuje, kurwa, piesi przechodzą.
Nie, ja myślę, że to
Pizda, szmata, kurwa jebana.
Ja opowiadałem e, mister temu, jak to było?
A jest tu szwagier?
Tak jest.
A.
Ja opowiadałem szwagrowi, jak to było z
No.
Pamiętaj?
razem. Jak żeśmy tu pojechali.
Czerwono górę.
Ziapka, ziapka ze zawszy, kurwa, z aplikacją.
Eee, będzie trzeba okularów nosić, bo ja nie, nie, nie widzę w tym.
Jak to strzeli w żabce, nie? To kur...
Ale kto wymyślił takie z tymi
Oddaj, oddaj mi gaśnicę.
Nie.
plastikowanymi, żeby tyle
Dawaj!
O.
i jeszcze czyściochy. Inne dajcie, albo coś innego wymyślcie, że to pół na pół chociaż będzie, a nie czyściochy.
Uwaga, słup!
No.
Słup! Gdzie ty idziesz?
Do żabki.
Jezu, ale prawie mi się...
A.
Nie, ja z tego co kojarzę, to idziemy na Orlen.
Prawie byś pierdolnął.
A gdzie no to gościu przechodzi obok Biedronki, czy szwagier?
Nie,
Gościu.
No bo ja zbieram tych mocniaków, mocniaków zbieram na was.
nie bój się, nie. Nie.
Kur...
Ej, a wzięliśmy klucze do garażu?
Kurde no.
Tak.
Siła mata.
Okej.
Gdzie masz włosy?
Okay. Piździe.
Czekajcie, ja to załatwię, ja to załatwię.
Czekaj.
Trochę nie udzierały.
Piona.
Fajerwerki!
Siemane, kurwa, szczęśliwego nowego, kurwa.
Siemaneczko.
Macie fajerwerki?
Wszystkiego najlepszego.
Fajną masz brodę,
Fajerwerki, ale mam dla was.
Nie macie, ale wszystkiego dobrego.
kolego, fajną masz brodkę.
Dzięki. A, a włosy?
Daj dotknąć, mogę?
No.
Ale nie, serio.
Fajne, przydadzą się.
No.
Kurde, a ile ci muszę zapłacić?
A macie plany jakieś?
Co? Ile muszę płacić za tobie za to?
Idziemy do domu.
A nie chcecie z nami iść na chwilę?
Oj, wszystko. Przestań, kurwa, ty walnięty, kurwa, jesteś
Syn na mnie czeka.
Dobra.
A,
szczęśliwego, bez kitu. Bawta się.
Na niego dwójka.
nie no kurde.
Ja cię...
Ale bez zakręcać tam.
Ale bawcie się.
Jaki masz jak, jak masz
Zajebiście. Pozdrów syna, mordo.
Wszystkiego dobrego.
ksywę imię?
Dzięki wielkie.
Fajny hobo, kurwa.
Na YouTube.
Miłe, <laughs> miłego, stary.
Ale
Miłego.
Dobra.
Dobra.
Jakie masz, jak cię, jak cię pozdrowić na YouTubie?
jak to jest Karol, nie? Także...
Globi.
O,
Grobi.
O, mi kurwa, szacunek.
Kurwa.
Nawet.
I dobrze, szczęśliwego, kurwa.
To skąd jesteś?
Ja z Łódzkiego, ale cho chodźcie z nami do Żabki, pójdziecie potem z nami na garaż.
Nie, nie, idziemy do domu, ciuj, dzieci.
Nie, my lecimy w ogóle, lecimy, bo kurwa czekają za nami. Trzymaj się, szczęśliwego jeszcze raz.
Trzymaj się, trzymaj się.
Dzieci czekają.
Na razie.
Dzięki, dzięki wielkie, trzymajcie się.
Wszystkiego dobrego.
Cześć, dobrego.
Na to się martwić. Szacunek!
No.
przepraszam. Puść mnie. Chciałem powiedzieć, że ja zyskałem diabełki mamy.
Skąd masz diabełki?
No bo chuj mi dał.
Dał ci diabełki?
No powiedziałem, że go pozdrowię na streamie czy coś. On powiedział Obi, żeby Obi pozdrowić.
Ale to musisz pozdrowić teraz.
Ale musisz to odpalić, powiedzieć, że od Obiego.
Od Obiego.
Ale nie musisz, nie chuj mu.
Nie no, musisz, no bądźmy ludźmi.
Nie, on mi dał, a potem powiedział, ja się go zapytałem, no to kogo mam pozdrowić? No Obi. No i tyle, ale nie musisz.
Obi.
No bo jak po fakcie, no to chuj.
Ale po co?
O, zaczyna się. Bo co, bo się człowiek zmęczył po ciężkiej pracy przed północą, tak? To źle.
On mówi pół godziny i będę...
No, no, no to zmiana.
No co zmiana? <laughs>
Siła masa?
Masz potężnego kutasa.
Ale to ty powiedziałeś.
Jakby trzeba było, to byśmy na...
Idź chodnikiem.
Ej, jakby trzeba było, to byśmy na kutasa zamontowali sierść i byśmy malowali ten pokój.
Idę. Tak. Czyściochy puszczę.
Ale pa, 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 znów ludzie idą.
Całe.
Pa, pa, pa.
No.
Może ziomki jakieś. Szczęśliwego. No. Nie ziomki. Ej, w Żabce będzie dużo ziomków najebanych.
A ja mu...
Weźmiemy kogoś na garaż?
A ja muszę odlać.
Pa, pójdziemy do Żabki.
No ja już zapomniałem, że Misteriusz ma kaptur. Serio, te włosy jak prawdziwe, tylko ten kaptur trochę za mały.
O.
Ale...
Przykleję, bo odpada.
<laughs> No i co, samochód jedzie.
Ale te okulary mogę wziąć, żeby być bardziej przekonywujący.
No bo... No.
Ja nie mam swoich, ja zostawiłem.
Boże, ej.
Alina, Kalina ma. Fajn.
Idziesz, gdzie wy idziecie?
Myślałem, że tu jest otwarte.
Ja mam jednak opaskę.
A, w drugą stronę.
No, ale, ale...
A? Szwagier.
Dawaj.
Musisz mniej alkoholu polewać, a więcej coli.
Ej, szczerze?
To wyjdziemy, no.
Jak was hakowałem, gdzie się idzie do Żabki, to pamiętam, że obuwie i w prawo. A wyście poszli teraz w lewo. Co jest? Co jest z wami?
Ja sam nie wiem, gdzie ja, gdzie ja idę, kurwa.
Nowy rok.
Nowy, nowy rok. Ej, będę Ruska udawać.
Ej, do Żabki każdy z nas mówi spasiba, хорошо, a trzeci piwo.
No. I priwiet.
Każdy z nas osobne słowo, nie?
No.
Trzeba tak zrobić. A im to tam zrobić obok.
Nie, to tam.
To nie jest ważne, no.
One pewnie i tak nie wejdą, bo one są przeciwko nam i założyły sojusz. My wejdziemy, zapłacimy. Ja ci ja komuś przeleję, jak cokolwiek zapłaci. Ziapka.
Panowie. To nie, ja nawet nie wiedziałem, że on tyle przesłał, bo był ten pierwszy donate i on był tak, ty, o, z opóźnieniem, nie, ty z opóźnieniem ogarnąłeś te techniczne, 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 ty ogarnąłeś techniczne sprawy tak późno, że nie wiedziałem, kiedy Noise'a puścić, wiesz o co chodzi?
No. Orion nas zajebał. Tak, ale to... Gdzie jest szwagier? Szwagier tam został.
Się zgubił.
Matko, gdzie on poszedł? Chodźcie szwagra szukać.
Szwagier się zgubił.
No.
On w innej żabce już kupił. <laughs> Do kebaba poszedł? No nie gadaj, że do kebaba poszedł. Szwagier, martwiłem się.
To jest niebezpieczne, że potem
Już jestem.
Ej, to wy już idźcie, ja z nim wrócę.
czyściochy tak z dupy dają.
Nie!
Tak!
Nie,
Nie!
Karol.
nie, nie.
Już okej.
Jest w porządku.
Jest okej.
Pójdziemy do żabki. Chodź, pójdziemy do żabki. Wsio будет хорошо. Ty ruski.
Okay. Wątpię, wątpię, że otwarta, ale wiesz.
Ja z, ja z Białorusi i tego, i tego.
I tego, i tego. No!
No. No.
Policja jedzie.
Czemu?
O, Jaggera.
Chodź. Chodź, szwagier.
Przepraszam.
Co jest?
Karol zostaje, żeby tam nie wlazł.
Czyli silniejsi wchodziło.
Bo tam jest ciasno.
Nie no, jest dużo ludzi.
No to zaraz to zamkną.
No to chodź.
Idziemy.
Idziemy.
Nie, Karol, ty zostajesz.
Nie.
Tak!
Ja zostaję, ja zostaję, poważnie.
Że on za wszystko tam podrzuca.
Szwagier, ja zostaję, tak. No.
To kto idzie ze mną?
Czyli gościu dla mnie?
No dobra, ja idę.
Dobra, to wy idźcie, a my...
Chodź.
Pani Anu, proszę pamiętać o nas, my zostajemy ze szwagrem.